No, nareszcie, nareszcie! Piątej edycji wojski czas bitew nadszedł! Drodzy trenerzy, zapnijcie pasy. Dawid będzie się musiał dzisiaj rozstać z częścią swoich dzieciaków, no i to nieodwołalne. To są ich takie pierwsze kroki, taka scena, taki zespół, jaki mamy, tyle świateł, tyle reflektorów. E, no ale poradzą sobie. Kto jak nie dzieciaki z Voice'a. Ej! Hey! Mam zrobić. Bez względu na to, kogo weźmiesz, my zawsze zostaniemy przyjaciółmi. O nie, ale piękny moment. Ho, ho, ho. Tak jest.